Moi drodzy, dzisiaj o gnijącej polityce klimatycznej, ale najpierw trochę o Ukrainie. Poszło szybciej niż się spodziewaliśmy. Od dwudziestego dziewiątego października Ukraina będzie mogła eksportować swoje produkty do Unii Europejskiej na mocy nowego porozumienia o wolnym handlu. Cła zniesiemy lub obniżymy na produkty niewrażliwe, czyli hmm, mleko, ale i świeże owoce, warzywa, mięso i przetwory. No rzeczywiście, na razie te branże są mniej wrażliwe, bo Ukraińcy prowadzą na przykład skup i przetwórstwo mleka zaledwie od trzystu osiemdziesięciu tysięcy krów, a pogłowie świń spadło u nich na skutek wojny z sześciu do czterech i pół miliona sztuk. Więc i tu, podobnie jak w mleku, nasz sąsiad zdany jest na import. Ale to tylko pozory. Pamiętajmy, że powierzchnia użytków rolnych w tym kraju to ponad czterdzieści milionów hektarów, więc wzrost produkcji i towarzyszący temu rozwój przetwórstwa nie będzie żadnym problemem. Gdy armaty zamilkną, a droga Ukrainy do Unii stanie otworem, na wschód popłyną pieniądze na inwestycje. Ta przyszłość nadejdzie szybciej niż się spodziewamy. Są, już dziś są przykłady, że Ukraińcy w ciągu kilku lat potrafili zwy-, zwiększyć wydajność od krowy z piętnastu do czterdziestu pięciu litrów dziennie, oczywiście inwestując w technologię, ołówki hodowlane z importu i tak dalej. Pójdą więc drogą, którą my przeszliśmy, tylko pójdą znacznie szybciej i mocniej, bo potencjał mają znacznie większy. A trzeba do tego dodać, że do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, przynajmniej według ich deklaracji, będą mogli produkować, nie przejmując się ograniczeniami w stosowaniu pestycydów i nawozów narzucanymi przez Unię. My przed akcesją do U-, do U E takiej przewagi nie mieliśmy, bo Bruksela te ponad dwadzieścia lat temu jeszcze nie zwariowała na punkcie klimatu. Trzeba też, a jeśli już mówimy o klimacie, to trzeba zwrócić uwagę na wystąpienie naszej minister klimatu właśnie, Pauliny Hennig-Kloski. Stwierdziła, że jej resort pracuje nad opóźnieniem wprowadzenia dyrektywy o tak zwanym E T S dwa o trzy lata aż. Chodzi o obłożenie paliw kopalnych, o-, oczywiście benzyna, olej napędowy, gaz ziemny, węgiel do ogrzewania, opłatami takimi jak płacą teraz elektrownie za to, że dymią. Pierwotny plan zakładał, że E T S, E T S dwa wejdzie w życie od dwa tysiące dwudziestego siódmego, teraz wszedł, miałby wejść od trzydziestego. Według niektórych prognoz miałby zwiększyć cenę litra benzyny o czterdzieści sześć groszy, a megawattogodziny gazu o dziewięćdziesiąt złotych i tony węgla o czterysta.
Widać, jak gnić zaczyna ta ślepa polityka klimatyczna nakładająca na gospodarkę i ludzi tylko i wyłącznie kolejne obciążenia. Niedawno Nestlé, jeden z największych koncernów w branży spożywczej na świecie, wystąpił z globalnego sojuszu na rzecz ograniczenia metanu w mleczarstwie. Firma oczywiście zapewniła, że nadal będzie intensywnie ograniczała emisje, tylko że nikt tego już nie zweryfikuje. Natomiast rząd Nowej Zelandii wycofał się z planów nałożenia opłat za emisję metanu również na swoich producentów mleka i o połowę zredukował cele obniżenia jego emisji do czternastu do dwudziestu czterech procent w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Podobny los spotyka unijne rozporządzenie o wylesianiu, tak zwane E U D R, które miało obowiązywać już w bieżącym roku, zostało przesunięte na dwudziesty szósty, ale jego, a jego wejście w życie może przesunie-, zostać przesunięte o kolejne dwanaście miesięcy. Bruksela chciała powstrzymać dzięki niemu import między innymi żywności, ale tak naprawdę wszystkich produktów, których produkcja przyczyniła się do wylesiania. Jednak próby ratowania Puszczy Amazońskiej i dżungli na Borneo utknęły w martwym punkcie. Oficjalnie z powodu niewydolności systemu, za pomocą którego importerzy mieli składać oświadczenia o tym, że soi, oleju palmowego czy wołowiny nie wyprodukowano na polach wydartych lasom. A nieoficjalnie mówi się o tym, że to po prostu bardzo znacznie zwiększy koszty produkcji w Europie i przetw-, produkcji i przetwórstwa żywności. Widać, że misterny plan przygotowywany od kilkunastu lat zaczyna się powoli sypać. Czy zostanie po nim tylko porozumienie o wolnym handlu z krajami Mercosur? To się jeszcze okaże. Unia ma różne narzędzia do dyspozycji. Jest przecież z powodzeniem stosowany w Holandii system limitów emisji azotu wraz z nawozami naturalnymi, który pozwala bardzo wydajnie likwidować produkcję mleka i wieprzowiny. Dzięki temu między innymi to Polska wskoczyła na trzecie miejsce pod względem produkcji mleka w Europie, zajmowane wcześniej przez Holandię. Jest też wycofywanie środków ochrony roślin. Takie posunięcia nie rodzą bezpośrednich kosztów, jak wspomniany E T S dwa, ale przynoszą oczekiwany skutek. A mniejsza produkcja zwierzęca to spadek zapotrzebowania na paszę, a więc i na zboże produkowane w Europie i Polsce. Już teraz na całym świecie, oprócz Europy, produkcja mleka rośnie. Więcej produkuje Nowa Zelandia, Stany Zjednoczone, Argentyna i Urugwaj. Jednocześnie to w Europie ceny produktów mlecznych są najwyższe. I wszyscy chcą do nas eksportować. Stany Zjednoczone zwiększyły swój eksport tłuszczu mlecznego o sto pięćdziesiąt jeden procent i jak sami stwierdzili, przejęli rynki europejskie.
Stąd między innymi wzięło się załamanie cen masła z ośmiu tysięcy euro do około pięć tysięcy trzysta euro za tonę. Prognozy na pierwszy kwartał przyszłego roku mówią o cenach w granicach cztery tysiące siedemset do pięciu tysięcy euro, co daje nam dwadzieścia do dwudziestu jeden złotych za kilogram masła. W polskim handlu rozpoczęła się dawno niewidziana wojna na tanie sery żółte. W jednej sieci pojawiła się gouda po siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, druga odpowiedziała ceną szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Efekt jest taki, że w Europie, ale i w Polsce spadają ceny skupu mleka. U naszych zachodnich sąsiadów cena w głównych regionach produkcyjnych spadła od jednego do pięciu centów na litrze, czyli od około pięciu do ponad dwudziestu groszy. Dziękuję za uwagę.